Wszyscy zamilkli. Nie wiem czemu, może dlatego, że wyciągnąłem aparat i chciałem zrobić ujęcie. Nie, nie, nie musieliście.
Nie chcemy cię przeszkadzać. Ziemniak!
Bo bym wtedy po prostu krzyczał. Możecie wierzyć lub nie. Mamy godzinę jedenastą zero jeden. Z samego rana, tuż przed wyruszeniem na Pyrkon, zebraliśmy się przy obradach, przy kwadratowym stole i oddaliśmy się jedzeniu zdrowego jedzenia, którymi są tu stosy. No. Czas pożegnać pokoik i lecimy na Pyrkon na dzień trzeci. I wyruszamy na osta... A, zepsułeś mi widok. <laughs> Tylko jaka jest ciekawostka w związku z tym, że jedziemy na Pyrkon, bo ja sobie siedzę z przodu, Hanta sobie siedzi z przodu, a z tyłu...
Mogę znowu wrzucić filmik?
To jest zarąbisty Subaru Libero. Ono ma takie śmieszne y, krzesła, gdzie odwracasz sobie o sto osiemdziesiąt stopni i robisz sobie piknik. O, rzeczywiście.
Kurwa.
Ja pierniczę. Tak. Poznań ma to śmiesznie zorganizowane, że praktycznie nigdzie nie da się skręcić w lewo. Tylko wszędzie trzeba zawracać na zasadzie jazdy w prawo, w prawo, w prawo. Niby robili takie testy kiedyś i rzeczywiście to jest fajne, mniej kolizyjne, ale kurczę. Człowiek przyzwyczajony z innych miast, chociaż to Hanta prowadzi, więc daje chłopak radę.
Daj mi spokój.
To jest chyba jeden z najzajebistszych miejsc, czyli wielka noclegownia, gdzie wszyscy podczas Pyrkonu śpią. No może oprócz Hanty.
Ja spałem gdzie indziej. Ale...
Ale pozostali byli tutaj.
Ale spałem.
Elegancko, elegancko, elegancko. A, a, Hanta też nagrywa.
Ziemniak mnie tu cholera jasna filmuje. Sam chciałem się sfilmować.
I znów Hanta. Jak to się dzieje? Hanta coś dostał i kończymy tym samym ostatni dzień, jest piętnasta czterdzieści. Hanta wciąż nagrywa swoją relację, którą na pewno znajdziecie u niego na kanale.
Tak, tak, tak.
I on to robi w formie takiego pamiętnika wideo.
Pamiętnik, tak.
A ja...
Taki osobisty pamiętnik od serca, wideo, dokładnie. Dlatego, dlatego tak to nagrywam. Dlatego są, dla mnie liczą się chwile, a nie to, że tam o tutaj jakieś stoiska i tak dalej. Chwile są ważne.
No, a ja gadam sobie bez sensu do obiektywu.
Z przyjaciółmi, z ludźmi, z ziemniakami.
Ale bardzo miło mi było się z wieloma z was spotkać.
Idziemy do naszych ludzi i wracamy do domu.
Posiedzieć wspólnie. Przede wszystkim spędzić czas, połazić.
No ale komu w drogę, temu szkło w nogę. Mamy nadzieję, że nie w oponę i że dojedziemy szczęśliwie.
Ja też mam taką nadzieję, <laughs> bo to mój samochód.
Bo... Bo do, dość już sytuacji było coś nagrane, że wiesz, na przykład pasek ostatnio.
To z tego ostatnio, tak. A teraz trzeba z kołem zrobić, ale dobrze, będzie z kołem. Gdzie są nasze licencje?
No. Nie wiem.
Proszę.
To, to tytuł jest, to jest Harem Hanty, haha, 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 ha.
Huntarem.
Po półgodzinnej sesji zdjęciowej nasza grupka powoli się już żegna. Trzymaj się, pomachaj do kamery i nie chrzaj kolejnego już nie użytego Po, po, powiedz, powiedz coś miłego.
To było warte!
Powiedz, nie wiem. Y
Ale o czym mam powiedzieć coś miłego?
nie wiem, no pogoda ładna.
Pogoda jest bardzo ładna, to jest bardzo dobry youtuber i bardzo ładny.
Y
I po, polecam go. A pogoda jest bardzo ładna, naprawdę.
czekaj, złapię. Gdzie jest no, o!
A to jest sterowiec, a to jest sterowiec. Powiedziałam wszystko ładnie, zgodnie z prawdą.
Dlaczego warto się czasami uczyć nowych rzeczy i korzystać na przykład z tego, co nam oferuje kuchnia azjatycka? A no właśnie, jeżeli kupimy sobie salami, a w Żabce będą tylko takie pałeczki do mieszania kawy, to zawsze można takie salami sobie zjeść elegancko, nie brudząc sobie rąk i zachowując tak naprawdę czystość w miejscu, w którym się jedzie. Mm, jedziemy do domu. Gdzie jest nasz dom?
Weźmiecie mi tą kubkę tam?
No bo ja...
Proszę.
Osiedle młodych. Czy jakby ktoś starszy nam chciał mieszkać, to by został zhejcony. Nie mógłby po prostu. Po prostu by nie mógł. Czy Poznań jest aż tak bardzo przyjazny dla przyjezdnych, jak i obecnych tutaj?
Może jest jeszcze osiedle starych, nie?
Nie wiem. Hanta swego przyjaciela zawsze trzymał blisko i dzielił się z nim każdym swoim sekretem. Ty, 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 ty.
Ziemniak T V. Ziemniak. Ja od ziemniaka.
Zaraz próbujesz piosenki.
Ja od ziemniaka. Ziemniak T V. Kto od Ziemniak T V? Elo Ziemniak. Ziemniak. Ziemniak T V. Kto da sera? Menina da sera. Pozdro z live. Ziemniak T V. Ziemniaki. Gbur Ziemniak pozdrawia. Pozdrawiam wszystkie ziemniaki. Wszyscy od ziemniaka. Ziemnior. Ziemniaki, przejmujemy ten film.
Mogła coś czytać.
Wszędzie ziemniaki.
No elo.
Jakie zbliżenie!
Nie ma w ogóle zero fokus, zero fokus.
Masakra.
Wiem, to jest mega artistic, sepia shit albo aparat się zepsuł.
Że łapię artistic ujęcie, wiecie?
Will I hurry on my way? Dressing the sweet, all the people to see. They're looking at me, all the people to see. When I set my eyes on you.
Mak taki niezdrowy, ale co innego wybrać? Jak trzeba zjeść szybko.
Jaki zadowolony z życia, o kurde.
Kurczę, jest dwudziesta pierwsza trzydzieści. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest mak po jednej stronie i mak po drugiej stronie. I można między nimi przejść mostem. Już powoli powrót do Krakowa. Ale trzeba się zaopatrzyć w coś do picia, bo zmęczenie. Nie wiem, jak to się stało, że mam taki balans bieli, ale niedospanie robi swoje. Mamy dwudziestą trzecią, ja słowa z siebie nie mogę wydusić. Tak chciałem powiedzieć. Chciałem keep it real. Ziemniak jest zmęczony. To nie tak jak na streamach. Wyśp-, wyśpię się koło piątku.
<laughs> O Boże.
Na razie.
Tak kurwa mać, ja pierdolę pogoda, że...
Właśnie przejeżdżamy przez górę Świętej Anny, o której Hanta mi wiele razy opowiadał. I teraz widać, jak bardzo może z przejrzystej pogody zamienić się ta pogoda właśnie w totalną, zupełną mgłę.
Totalne mleko.
Jak to mówią, za trzy dyszki, chociaż częściej jest za dwie dyszki, ale jakoś musimy do Krakowa dojechać. Już jest północ. Teraz to już może być poniedziałek. Już jest poniedziałek. Od czternastu minut. Pierwsza dziesięć wjechaliśmy właśnie do Krakowa. Event był zarąbisty. Już jedziemy tylko z Hantą. Hanta w dwóch słowach. Jak było?
Zmęczony jestem.
Też mu się podobało. Tylko skromny chłopak. Dojeżdżam do domu i nie wiem, czy zdążę coś jeszcze dzisiaj zrobić. Chyba się położę na pięć godzin, bo mam dużo rzeczy do zrobienia. Za dużo. Będzie trzeba troszeczkę swoje życie inaczej ułożyć. A czy to się uda, będę pokazywać po prostu kolejne dni, bo nie zamierzam przerywać nagrywania. A jak będzie z uploadowaniem na bieżąco codziennie, może być różnie, ale zrobię wszystko, co w swojej mocy.
Zmotywujemy się nawzajem.
Polecam, hantaa kropka p l.
Home, sweet home, jak to mówią. Mamy drugą dwadzieścia osiem. Jakby się ktoś zastanawiał, tak wyglądają moje budziki, bo nie mam pojęcia, który w pewnym momencie mnie obudzi. Ogółem powiem w ten sposób. Nie dość, że budziki na telefonie, to jeszcze na laptopie mam dwa. Mam trochę rzeczy jeszcze do zrobienia, bo parę rzeczy się poprzesuwało. Nie będę o tym opowiadać, mam wszystko otwarte na komputerze, co mam do dokończenia, ale potrzebuję na chwilę zmrużyć oczy, bo mój umysł totalnie już nic nie ogarnia. Wiem jedynie, że muszę zmienić swoje życie i w jaki sposób postępuję. I po części te vlogi, mimo że jeszcze nie, nie poupubliczniałem poprzednich epizodów, stanowią pewną terapię dla mnie poznawczą, bo poznaję siebie, poznaję swoje życie i poznaję, jak działam. I teraz widzę, że przesadziłem mocno z ilością rzeczy, które zamierzałem, stwierdziłem, że zrobię. I to jest jeden z moich kluczowych problemów i moich kluczowych elementów. I powiem w ten sposób. Ja nawet wam bym polecił, jeżeli macie problem z ułożeniem czegoś, być może te wszystkie dzienniczki, pamiętniczki, to jest fajna sprawa. Ja w podobny sposób powtarzam swoje życie, przedstawiam swoje życie i zaczynam spoglądać na nie z trochę innej perspektywy. Jak ktoś ma problem z poukładaniem, to może też by zaczął nagrywać vlogi. Też w prosty sposób. Po prostu w paru słowach powiedzieć. Nie mówię tutaj z nastawieniem łapać nie wiadomo jaką publikę, nie wiadomo jakim być vlogerem. Tylko właśnie szczerze powiedzieć o swoim życiu, na temat siebie. Nie przejmować się oglądnięciami, tylko tak sobie szczerze pogadać. Przede wszystkim, żeby zrobić to dla samego siebie. Wybiła druga trzydzieści. Widzimy się za parę godzin.